Ten fajny wyciąg, bo się wyciąga. Ale najlepiej, że tam jest... O, że tutaj się zawieszone i nawet chodzi. Tu jest lampa. Tu moja siostra zrobiła taki fajny chodnik oświetlany. Ten. Taka mała świątynka. Samochód. Przyczepa i tutaj właśnie jeden wielki do kupy. Dwójka, pogotowie energetyczne. Chodzi dziecię. Silnik fajny. Terenowy wóz strażacki, koła się din, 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 din. Malutki kładzik. O, tu fajnie zjeżdża. I to mi się na tych wyborach podoba. O, a tu, a tu jest moja czwórka. Nazwa y, pompę. Tu jest wóz z wysiednikiem jedynka. Ja mu tatu pomogę. O, tu, tutaj się zajmowała moja siostra. Do lampy. Lampa jest już moja. Takiego zestawu się nie kupi w sklepie, chyba że takie auteczka. Ale ten zestaw to już sobie z moich środków. Pokażę tam takie O kurde. To się rozwaliło. O. Lepiej to pokażemy, jak się rusza na takim karabiniku. Malutkim. O, o ale spadło. <laughs>